Wysoka Izbo. Tak naprawdę na te zapisy prawne czekaliśmy 3 dekady. Gdyby one powstały wtedy, kiedy ja jeszcze w tej Izbie mówiłem 25 lat temu i wzywałem do takich zapisów, nie mielibyśmy dzisiaj wielu dylematów. I wtedy już pomoglibyśmy państwu ukraińskiemu wyzwolić się z nazizmu, z tej brutalnej po prostu przeszłości. Musimy sobie powiedzieć jasno, bo bardzo często nie doprecyzowujemy tutaj skali tego, z czym mieliśmy do czynienia. Szanowni Państwo, ukraińscy naziści wymordowali ponad 600 tysięcy obywateli polskich. 10% polskich strat osobowych w II wojnie światowej. Ponad 400 tysięcy Żydów. Kilka lat temu Uniwersytet Jagielloński wydał książkę OUN, UPA i zagłada Żydów. Ponad 1000 stron. Dwudziestu kilku naukowców z całego świata opisało skalę zbrodni na obywatelach polskich narodowości żydowskiej. Między 150 a 200 tysięcy Polaków zamordowanych. Ponad 50 tysięcy Ukraińców, Rusinów i innych narodowości. Proszę Państwa, my mówimy o odpowiedzialności za 10% strat osobowych obywateli polskich, państwa polskiego. To nie można tak sobie gdzieś tam na boku odkładać. Dzisiaj buduje się pomniki. Próbuje się odnawiać pomniki sprawcom Holokaustu, sprawcom ludobójstwa. Proszę Państwa, w latach 90. w Polsce powstało mnóstwo pomników ku czci właśnie bandytów i zbrodniarzy. Sam uczestniczyłem w działaniach, które likwidowały te pomniki. Upominałem się 25 lat temu o ich likwidację. W Hruszowicach zlikwidował wójt pomnik, gdzie później Ukraińcy domagali się ekshumacji. Okazało się, że tam nie leży ani jedna osoba. I jeżeli dzisiaj rząd Tuska negocjuje z Ukraińcami jakiekolwiek pomniki, już nie chodzi o kontekst historyczny, muszą być ekshumacje, musi być sprawdzenie, kto tam leży, nie tylko przez usłużnych polityków.
Historyków, przepraszam. Ale trzeba sprawdzić, kto tam leży. Dlaczego? Bo dziesiątki tysięcy ukraińskich policjantów w służbie niemieckiej przez kilka lat okupacji brało udział w Holokauście i masowych mordach Polaków. Oni wszyscy później trafili do OUN-u i UPA. To są ci sami ludzie. To są ci sami ludzie. I mieliśmy do czynienia z sytuacją, gdzie w 1945 i 1946 roku były 3 napady na Birczę. Kto bronił Birczy? Byli żołnierze AK i BH, samoobrony i żołnierze Wojska Polskiego, a wśród nich byli żołnierze 27. Wołyńskiej Dywizji AK. A kto atakował? Bo sprawdzałem, w 100% wszystkimi dowódcami byli nie SS-mani, byli policjanci, byli żołnierze Wehrmachtu. I ci, którzy mordowali, ci, którzy 3 lata wcześniej w Starej Birczy w jednym akcie wymordowali 700 Żydów. I my musimy o tym jasno mówić. To jest to dziedzictwo i dlatego tutaj mówię, że na grób nieznanego żołnierza powinna wrócić tablica z nazwą Bircza. I to jest po prostu bezwzględne. Szanowni Państwo, tutaj oczywiście trzeba wprowadzić kilka poprawek. Ja sam napisałem kilka książek, dziesiątki artykułów i tylko na Pogórzu Przemyskim napisałem bardzo duży artykuł, gdzie na podstawie tylko dokumentów pokazałem, że jeszcze w 1948 roku doszło do kilkudziesięciu napadów band ukraińskich. W 1948 roku. I to jest to dziedzictwo. I na to dziedzictwo przez 30 ostatnich lat na łamach naszego słowa, czasopisma Związku Ukraińców, oni się gloryfikują to wszystko. Proszę Państwa, pomnik w monastyrze nie może powstać, zanim nie będzie badań, kto tam leży, bo dokumenty świadczą, że to są ci, którzy mordowali Żydów. Na samym Lubaczowskim ponad 1600 osób zamordowali, a tysiące Żydów, Polaków i Żydów, a tysiące zaprowadzili do obozu po prostu w Bełżcu i w innych miejscach. Popieramy w pełni tą ustawę i po prostu tylko prosimy o pewne doprecyzowania. Dziękuję bardzo.
Szanowna Pani Marszałek, czy dojdzie do ekshumacji na Wołyniu? Czy Ukraina to zrealizuje? Nie. A dlaczego nie zrealizuje? Dlatego, że wówczas świat by się dowiedział, że Ukraińcy mordowali najmniejsze dzieci, mordowali noworodki, zabijali staruszków w sposób najbardziej bestialski i wyszukany. Dlatego Ukraina tego nie zrealizuje. Dlatego pani minister tego rządu nie chce powiedzieć, Żadnych szczegółów nie chce wyjawić, gdzie będą ekshumacje dokładnie, ile tych ekshumacji będzie. Rafał Trzaskowski nie wydaje zgody, jego Rada Miasta nie wydaje zgody na postawienie pomnika wołyńskiego na Powązkach. Rafał Trzaskowski nie potrafi nazwać ludobójstwa wołyńskiego ludobójstwem, przez gardło mu to po prostu nie przechodzi. Bardzo dobry projekt ustawy. Będę głosować oczywiście za nim, bo już dawno trzeba było zrównać banderyzm z nazizmem i karać za propagowanie banderyzmu, a jednocześnie wszystkich Ukraińców w Polsce zapraszam na stronę stepanbandera.com, którą stworzyła moja fundacja, bo tam dowiedzą się prawdy o ludziach, którym oddają cześć, o zbrodniarzach, ludobójcach z OUN-UPA. Dziękuję bardzo.
Oczywiście popieramy ten projekt ustawy w całej rozciągłości, z oczywiście uwagami, które tutaj wyraził już poseł Zapałowski. Natomiast chciałbym się nie zgodzić z posłem Boguckim. Nie, nie ma miejsca Ukrainy w NATO, a z kolei w Unii Europejskiej po prostu się nam nie opłaca. To nie jest w interesie polskim, w interesie narodowym. Już to, jak wyglądała ta kwestia, widzieliśmy przy okazji umowy o bezcłowym handlu z Ukrainą, między Ukrainą a Unią Europejską. Natomiast pamięć o tym bestialskim ludobójstwie, po prostu się ta pamięć należy i powinna być bezwarunkowa. Powinniśmy podyktować te warunki Ukrainie i powinna realizować, a jeśli nie chce stanąć w prawdzie, to powinniśmy nakładać odpowiednie sankcje. I przy tej okazji chciałem się zwrócić także do strony rządowej. Co z realizacją umów na budowę Muzeum Pamięci o ludobójstwie na Wołyniu, który miał powstać w Chełmie? Chciałem się dowiedzieć, dlaczego rząd próbuje zniszczyć tą zacną inicjatywę.
Pani Marszałek, Wysoki Sejmie, rzeź wołyńska to nie była wojna domowa ani konflikt polsko-ukraiński. To było ludobójstwo dokonane przerażającymi metodami. Przez ostatnie lata Polacy oddali Ukrainie ogromne wsparcie. Przyjęli miliony uchodźców, wysłali broń, pieniądze, pomoc humanitarną. Nie może być tak, że w zamian dostajemy lekceważenie naszej historii. Nie będzie zgody na budowanie dobrych relacji kosztem prawdy i pamięci naszych pomordowanych rodaków. Kłamstwo wołyńskie musi być ścigane, a osoby gloryfikujące bandy OUN-UPA lub relatywizujące rzeź wołyńską muszą znaleźć się za kratami, a nawet powinny zostać deportowane z naszego kraju. Polska nie może pozwolić na szarganie honoru ofiar rzezi wołyńskiej. Mam natomiast jedno pytanie do autorów projektu. Dlaczego projekt penalizuje tylko odwoływanie się do OUN frakcji Bandery? Powinniśmy rozszerzyć zakres także o frakcję Andrija Melnyka, która również prowadziła działalność antypolską. Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję, szanowna pani marszałek, Wysoka Izbo. Niewątpliwie prawda historyczna to jest to, czemu powinniśmy wszyscy służyć. Jesteśmy zobligowani o walkę o prawdę historyczną, szczególnie w tak drastycznej sprawie, jaką jest to ludobójstwo, rzeź wołyńska, ludobójstwo ze szczególnym okrucieństwem, bo to sformułowanie jeszcze dzisiaj z mównicy nie padło. Ale mam pytanie do wnioskodawców, czemu tutaj zawężacie w tym projekcie okres, terytorium i sprawców, bo frakcję melnikowską pomijacie. No, myślę, że to jest jakieś nieporozumienie, ale proszę o odpowiedź. Chciałbym dodać, że to jest dobry czas. To jest dobry czas na rozwiązanie tej sprawy. Ukraińcy mają już swoich nowych bohaterów. Niech czczą tych, którzy walczą o niepodległość, a naprawdę pożegnają się z czczeniem morderców dzieci, kobiet bezbronnych i się odetną od tej haniebnej tradycji.